Jest Misiu Koterski, zapraszamy na reklamy! Pamiętaj, Pan Jezus sześć dni ciężko pracował, żeby siódmy dzień co? Odpoczywał. A my jeszcze nie doszliśmy do takiego etapu, więc musimy siedem dni ciężko pracować. Siadaj, pogadamy, jak za dawnych lat. czternastego luty, Arka będzie gotowa. Będzie miłość na boisku walentynki. Oświadczyny Arki. E, zgłosiłem się. Oświadczę się mojej żonie drugi raz. czternastego lutego, tylko czy media przyjmą moje zgłoszenie. Wtedy w przerwie normalnie wychodzę z kwiatkami.
Z pierścionkiem.
Nie no, pierścionek jej dam ten, co dałem, nie? Za pierwszym razem. No i tak, e, chciałbym opowiedzieć parę zdań o naszym e, number nine, który jest no, w życiowej formie w okresie przygotowawczym. E, bierze na siebie wszystko, co się da, strzela z półobrotu i jeśli utrzyma taką dyspozycję, to, no to naprawdę może, może być królem strzelców w tym sezonie w pierwszej lidze. Zobaczcie, jaki uśmiech ma na twarzy. Widać, że, że ta forma jego z każdym dniem zwyżkuje i myślę, że od czternastego lutego eksploduje w taki sposób, że nie będzie na niego mocnych. To jest ten pan. C R dziewięć, Szymon Sobczak, Cristiano Ronaldo, dziewięćset dziesięć bramek w profesjonalnej piłce. Chce dobić w rundzie wiosennej do tysiąca. Jest i on, Sopel.
Nakręć mi Dawida, proszę cię.
Sopel, powiedz mi, jaki jest cel na rundę wiosenną indywidualny Cristiano naszego Ronaldo? No powiedz nam tu do kamery.
Pierwszy jest cel drużynowy i cel jest jasny, także
Dru- ja wiem, że jasny jest drużynowy, ale indywidualny Szymona Sobczaka.
indywidualny poznasz wkrótce.
A, czyli tajemniczy jest, ale pamiętajcie, obserwujcie nasz kanał, a wtedy Sopel na pewno nam zdradzi swoje tajemnice.
Obserwujcie nasz kanał, Aza, słyszysz to?
Jakie ma cele.
Jak się nazywa ten nowy kanał?
Co?
Dawid Gojny?
Nie no, ja. Wszyscy zainteresowani wiedzą, nie?
<laughs> Tak, zostawcie subskrypcję, dzwoneczek.
Zostawcie Titanica.
<laughs>
Bo moja ma mnie dość w domu, a potem ogląda te kulisy i mówi, że wiecznie mnie tam widzi. Więc to nie jest dobre. Ja muszę być widoczny na boisku. Czemu się śmiejesz?
<laughs> No, to prawda.
A nie widać mnie. Dobra, bawimy się, na boisku się bawimy w chowanego. Tu jest więcej takich osób. Więc wiesz, nie jestem sam. Nie, żartuję.
Dzisiaj idziesz do Barbera?
O, no właśnie, będzie klip po południu nagrywany, bo zmieniam fryzurkę. Będę szukał takiego dobrego tureckiego barbera. I no i co? Będziecie widać, widzieć efekty wkrótce, jak goju.
Się goli na łyso. <laughs> Goli się goli na łyso dzisiaj. Chciałem być marynarzem.
Dziś też mamy jakiś cel. Tym celem będzie dla Was sieć pająka. I Wy jako zespół musicie dobrać odpowiednią taktykę, zarządzać planem na to zadanie, tak jak czasami zarządzacie planem na mecz. I Waszym celem będzie przedostać całą drużynę z jednej strony na drugą stronę tej sieci. Uwaga, można tylko dwukrotnie wykorzystać daną przestrzeń, która się tam znajduje. Czyli załóżmy, jeżeli mamy tą przestrzeń, to tylko dwóch zawodników może przejść przez ten otwór. Ok? Musicie tak zarządzić, żeby cała drużyna znalazła się po drugiej stronie. Ok? Możecie wykorzystać tą przestrzeń, możecie wykorzystać tą przestrzeń, możecie wykorzystać tą przestrzeń i możecie wykorzystać tą przestrzeń. Wszyscy, każdą przestrzeń musi, musicie wykorzystać. Tylko dwa razy. I wy jako zespół już możecie się zastanowić. Odsuwamy krzesła, proszę bardzo, krzesła idą na bok.
Mogą dotknąć linię, czy nie?
Słucham?
Linię mogą dotknąć?
Można dotknąć linii, ale nie można zerwać sieci. Ok? Przechodzicie na tamtą stronę, cały zespół. dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście i pod spodem można dotykać, ale nie, górą.
Ja przeskoczę spokojnie. Nie, górą Dawaj, łysy! Superman!
Uwaga, nie porwij! Nie porwij! Pamiętajcie, że ktoś na końcu musi przejść. Kto przejdzie na końcu i którą dziurą.
Ja mogę tędy przejść. Ja tam
Co?
Now it's okay.
A ta dziura już jest zarezerwowana, następna.
Nie, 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 to jest... Nie, zostaw, zostaw. Ręce do siebie. Daj ręce po prostu.
Nie zerwij, czekaj!
Dawaj, trzymam.
Here, middle. Middle.
Poczekaj.
Jeszcze jeden, jeszcze jeden. Jeszcze jeden.
Vamos! Brawo, drużyna! Panowie, wspólnymi siłami osiągnęliście cel. Tak samo w lidze.
Ja na wstępie chciałem podziękować za bardzo miłe przyjęcie w Arce, za bardzo dużo życzeń pozytywnych. Chyba największym życzeniem dla mnie i dla całej drużyny jest awans do Ekstraklasy, a dla mnie też powrót, bo, bo nie ukrywam, że też z Wartą spadłem, a, a chciałbym wrócić do najwyższej klasy rozgrywkowej.
Dobra, a powiedz, jak wygląda twój dzień? Co robisz? Czym się tak właściwie zajmujesz?
E, tak jak, e, tak jak też zostałem przyjęty do, do Arki, moim zadaniem jest e, głównym e, tak naprawdę pomoc e, kierownikowi Pawłowi. E, głównie zajmuję się, tak jak tu widać, e, sprzętem, jeżeli chodzi e, o zawodników, żeby mieli wszystko tak naprawdę przygotowane do treningu, do meczu, żeby nic im nie zabrakło, żeby nie musieli się o to martwić, żeby, żeby nie musieli o tym myśleć tak naprawdę, a, a bardziej przykładać się do, do, do tego, co, co jest ich zadaniem, czyli, czyli grą i skupianiem się na tych wszystkich założeniach, które przedstawia sztab szkoleniowy, trenerzy.
A powiedz mi, jak wrażenia z Turcji?
<laughs> Wrażenia z Turcji, no wyjeżdżaliśmy, gdy było zimno, tu jest dziewiętnaście osiemnaście stopni, więc ja lubię bardzo słońce, daje mi to też chęć do życia i do pracy. Jestem bardzo zadowolony, że przylecieliśmy tutaj. Znam poniekąd troszkę te miejsca. Jestem tak naprawdę no, szczęśliwy, że tutaj jesteśmy i mamy dobre warunki do trenowania i, i też, i też poznawania siebie, bo bądź co bądź sztab jest troszeczkę zmieniony. Kilku zawodników jest nowych, więc ja poznaję całą drużynę, więc to są naprawdę bardzo dobre warunki. Ja zaczynam pracę w klubie od godziny szóstej, nieraz przed szóstą rano. Jestem prawdopodobnie chyba pierwszym zawsze w klubie. Rozpoczynam od tego, że sprawdzam, czy zawodnicy wszystko mają na swoich miejscach, czy, czy też nic im nie brakuje. Jeżeli coś brakuje, to po prostu też im mm, dokładam do ich szafek. Sprawdzam, czy mamy cały sprzęt, przygotowuję sprzęt do treningu i tak naprawdę już potem czekam na, na zawodników, jak się, jak się zbierają do, na, na zbiórkę. I oczywiście poranna Odprawa z trenerami, mowa jest o tym, co będziemy robić na treningu, tak jak jest to teraz tutaj w Turcji, że rano się spotykamy po śniadaniu. Jest, jest też informacja o stanie zdrowia przez fizjoterapeutów, jest informacja co na treningu, o której wyjeżdżamy, co trzeba zrobić przez cały dzień, czy ktoś ma jaką uroczystość, że trzeba załatwić choćby nawet tego torta, jak ja miałem niespodziankę, czy jeszcze jakieś inne właśnie takie rzeczy. Oraz wszystkie inne rzeczy, jeżeli chodzi o sprawy medialne, no bo po, poniekąd też chcemy pokazać, jak to wygląda z naszej strony, żeby też kibice wiedzieli, co my robimy tutaj w Turcji, ale także czym zajmujemy się na co dzień w klubie. Więc tak poniekąd tak to wygląda. No i chyba też jestem ostatnim, bo bardzo lubię pracować, <laughs> jestem pracoholikiem i staram się wszystko przygotować, żeby było jak najbardziej e, profesjonalnie e, zrobione, żeby, żeby coraz wyżej, coraz wyżej, coraz wyżej ten kolejny szczebel przechodzić, żeby, żeby Arka jeszcze bardziej właśnie w takiej dziale organizacyjnie wzrastała, żeby coraz bardziej e, przygotować ją do, do właśnie do bądź co bądź ekstraklasy i, i pracy na tak wysokim e, szczeblu.
A czy trudne organizacyjnie była Turcja, żeby to wszystko przygotować?
Czy trudna? A czy mam troszkę doświadczenia już, bo w zeszłym roku też przygotowałem właśnie cały wyjazd. Tak naprawdę, jeżeli organizacyjnie złapie się i wiadomo jest, co jest potrzebne przy współpracy ze sztabem szkoleniowym, gdzie, gdzie trenerzy przygotowują różne swoje rzeczy, co im potrzeba, co będzie im potrzeba, to nie, tylko po prostu trzeba to wszystko zebrać, spakować, pomyśleć co, jak, no i po prostu wylatujemy. No, no Paweł miał większe zadania, choćby nawet, nie wiem, przeloty, bilety, hotel i tak dalej. A jeżeli chodzi o mnie, no to ja miałem na głowie właśnie organizację, jeżeli chodzi o przetransportowanie z Polski do, do Turcji te, tych wszystkich rzeczy, które są nam potrzebne tutaj na miejscu.
Tomku, specjalny ekskluzyw dla naszych widzów. Padły komentarze o tym, żebyśmy pochodzili po pokojach, a dobrze wiemy, że ty masz też również dostęp do tych pokoi. E, więc wpadnijmy i przejdźmy się, zobaczymy, jakie będą reakcje.
Tak naprawdę ta cała <laughs> nasza podróż to przypomina mi moją pracę w K T S Weszło, bo, bo wtedy też, gdy pracowałem jako trener bramkarzy, no to klub bądź co bądź w A-klasie był mega medialny. Czy mam dostęp do wszystkich? Nie, nie mam do wszystkich pokoi. Hotel ma dostęp do wszystkich pokoi, a, ale popukamy, zobaczymy.
Ale masz dostęp do chłopaków.
Ale zobaczymy, kto, kto jest, no bo, no bo bądź co bądź mają teraz troszkę chwilę dla siebie, mogą się odnawiać, mogą iść na basen.
No i wchodzimy.
No i wchodzimy. Zobaczymy, kto ma największy porządek. Siema, Sawka.
Siema. Nie pokazuj, nie odwracaj się.
Nie no, mamy nagrywkę, więc po prostu musimy...
Tak.
Sawka opowiada, jak tam. Spodziewałeś się nas?
Nie, już o tej godzinie nie.
No.
Co zakupy zrobione dzisiaj na bazarku. Prezencik dla mamy tylko dzisiaj.
Tylko? A dziewczyna?
Nie ma dziewczyny.
A nie ma dziewczyny. Uuu. Informacja bardzo ważna, zapisujemy.
Bardzo ważna.
A gdzie jest ten fasol?
Depka.
Depka?
Gada z dziewczyną, możesz go znaleźć gdzieś tam.
Na korytarzu szukamy depki.
No.
Dzięki, Sawka. O, jest i on.
No jest, jest i on, zakochany depka.
Czemu zakochany?
No bo wszyscy mówią, że z laską gadasz.
To problem?
Nie, no problem nie. Tylko chcieliśmy po prostu cię złapać, bo tak przechodzimy po pokojach, więc chcieliśmy dowiedzieć się, jak ma na imię chociaż twoja dziewczyna.
Yy, moja dziewczyna ma na imię Marta i bardzo ją kocham.
A pozdrów ją
O.
I pozdrawiam Martę.
też.
A jak dzisiejszy czas wolny, jak zakupy?
Zakupki? A bardzo dobrze. Udane.
Jakiś prezent?
Malutki.
Malutki.
Zdradzisz nam?
Torebeczka jakaś.
Dla dziewczyny.
Dla dziewczyny.
Dobra.
No dzień dobry.
Dzień dobry.
Nasza młodzież. No i teraz kolenda. Dzień dobry. Ja mamy nagrywkę. Co tam? Sprawdzam porządek.
No ale Śmiało, to jest
Nie no, kurna, fasol, szacun.
Jak to moje, kierowniku.
Nie no, fasol rękawice, tak?
No.
No, rękawice polecam tutaj Heavy Goal. Serdecznie, serdecznie pozdrawiam.
Kleją?
Kleją. Nie ma, nie ma co.
A.
No ale jest porządek, tak?
Nie no, jest porządek. Ja nic, ja nic nie powiedziałem,
Jest porządek.
A jak inni?
że nie. E.
Jak depka?
Mm.
A.
No, wiadomo.
Ale, ale dzisiaj miał zadanie. Musiał znaleźć prezent dla dziewczyny, dlatego też.
No, kupił torebkę za dwadzieścia euro.
<laughs> O, już wyszło.
No i wyszło.
No i, no i ma.
Mam nadzieję, że nie będzie oglądała, bo <laughs> i, i po niespodziance. Marty, przyjmij nas, bo my nagrywamy.
No chodźcie, zapraszam.
No idziemy, no.
Posprzątane?
No oczywiście, że zawsze jest posprzątane.
Zostańcie coś.
Ulala.
Nieposprzątane, za.
Witam, witam, nic nie pytam. No i zobacz, i taki pokój i tyle.
Martin, jak się czujesz?
No i do widzenia.
Do widzenia.
Jak dzisiejszy czas wolny?
Wolny? No trochę na plaży, trochę w zimnej wodzie. I tak, no.
Wziąłeś Janusza gdzieś tam? Na, na bazarek? Nie.
Nie, nie byliśmy, nie byliśmy.
Nie byliście jeszcze?
Nie, zmęczeni byliśmy. To siedzieliśmy na...
No tak. No, najbardziej zapracowani ludzie w tym klubie, naprawdę.
Leżeli na leżakach. No.